Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać taki stojak do silników skuterowych. Jest to stojak obrotowy, jak widzicie, z dwóch stron, pod kątem czterdziestu pięciu stopni, montowany do silnika jeden P czterdzieści Q M B. Akurat mamy tutaj mocowanie tylnego amortyzatora, które przeważnie będzie zawsze takie samo, oraz mocowanie do górnego ucha silnika. Dla sto trzydzieści dziewięć Q M B będzie to mocowanie tutaj zrobione z dołu, dla dolnego ucha mocowanie silnika. Czy to zdaje egzamin? Od razu muszę Wam powiedzieć, tak, zdaje egzamin jedynie do osadzania wału korbowego, osadzania przekładni, robieniu coś przy przekładni C V T, przy stronie statora, u góry z membrany wskaźnika coś porobić, aczkolwiek cylindra tutaj nie zmienimy, ponieważ mamy tu ten przód, a gdybyśmy to wydłużyli jeszcze bardziej, to wtedy już będzie bardzo niestabilne i będą te płaskowniki się gięły. Dlatego jest to takie fifty fifty, czy to jest gra warta świeczki. Aczkolwiek bardzo ułatwia osadzanie przekładni wału i takie prace idą sprawniej, gdy budujemy silnik od podstawy. Dobra, tutaj mamy profil tak, osiemnaście na trzydzieści na dwa, to jest ten profil, ten profil, ten profil oraz dwa dolne i mamy profile trzydzieści na trzydzieści na trzy, to jest ten profil, ten profil, ten profil. Mamy również płaskowniki trzydzieści na cztery, to jest ten oraz ten. A tutaj mamy dwa płaskowniki ze sobą zespawane, również trzydzieści na cztery, ten oraz ten. Również mamy śruby M dziesięć z podkładkami powiększającymi. Tutaj robią one jako dystanse i są osadzone na smarze. Dwie nakrętki. Z tej strony to samo. Tutaj również śruby M dziesięć z podkładką jedną powiększającą z tyłu, z obu stron i zaślepki, ale niestety nie wszystkie zaślepki zamówiłem. Zaczniemy od podstawy. Czyli tutaj te łapy, te łapy mamy na długość pięćdziesiąt centymetrów. I teraz profil trzydzieści na trzydzieści, dolna część ma siedemdziesiąt osiem centymetrów i do niej są spawane te boczne na wysokość trzydziestu pięciu centymetrów, czyli tu mamy trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, tutaj mamy siedemdziesiąt osiem, tak? Tak, siedemdziesiąt osiem. I rozstaw tego mamy na siedemdziesiąt centymetrów. Tutaj te blokady tego nie będę wymiarować, ponieważ każdy powinien to samemu zrobić, ciężko jest to wy-, wymiarować. I tu górną śrubę na, na to obracanie również Wam nie zwymiaruję, bo to no i ciężko jest to zrobić. Dobra, teraz wewnętrzna ramka. Tutaj mamy wewnętrznej sześćdziesiąt pięć, na zewnątrz mamy sześćdziesiąt dziewięć.
I wysokość od dolnego profilu mamy trzydzieści jeden, z drugiej strony to samo. Tutaj tylko chodzi o to, żeby był dystans, tak na trzy podkładki ja sobie zrobiłem, aby nic tutaj nam nie haczyło przy obracaniu, ponieważ jest dodatkowo jeszcze tutaj przyspawany płaskownik do blokady. I tutaj mam takie kawałeczki przyspawane długości pięciu centymetrów, po to, żeby śruba przeszła w tym miejscu przelotowo, żeby była większa stabilizacja tej śruby i później, gdy to skręcimy, nie będzie się wykrzywiać. Ok, no to zmontujemy sobie tutaj silniczek. I teraz tak, mamy dokręcone te śruby na maksa i teraz będziemy dokręcać te śruby. Jak ja to mam rozwiązane? Tutaj mam blokady pod kątem czterdziestu pięciu stopni, mniej więcej na oko. Silnik jest tutaj dźwignięty do góry, żeby była po prostu tutaj przestrzeń, w razie czego. No i mocowanie, jedno mocowanie mam z tyłu amortyzatora, drugie mocowanie mam z przodu. W ten sposób, żeby po prostu silnik mi szedł prosto tutaj z tą ramą. Tu zdejmiemy teraz blokady. Blokady to sobie muszę jeszcze śruby dorobić, takie niegwintowane, tylko po prostu wsuwane, żeby były. To także muszę to sobie zrobić. I tu tak, mam podkładkę i tu mam śrubę M osiem, podkładkę powiększającą między tulejką a tym mocowaniem również podkładkę powiększającą i za tą całością również tam z tyłu jest podkładka powiększająca. Teraz Wam tego nie obrócę. Z drugiej strony, od tej strony mam śrubę M dziesięć, nakrętkę zwykłą. Następnie mam taką nakrętkę z kołnierzem. Następnie jest taka nakrętka samokontrująca. Ona jest o tyle dobra, iż tutaj jest zaokrąglona i to zaokrąglenie idealnie tutaj pasuje w środku do bieżni łożyska. Idealnie tutaj się opiera i jest ta śruba wtedy wycentrowana. I to centruje mi właśnie tą śrubę. Tutaj mam większą śrubę, pod którą jest podkładka zwykła na M dziesięć śrubę. Z tej strony mam nakrętkę, pod którą jest, tutaj opiera się na tej bieżni podkładka zwykła na M dziesięć, żeby po prostu ta bieżnia sobie chodziła, żeby się nie uszkodziła. Następnie jest podkładka powiększająca, płaskownik z tego mocowania, znów podkładka powiększająca i nakrętka. Tak całość mam skręconą, jak widzicie, można, można sobie tym obracać, jest to stabilne, nie urwie się, można robić co się tutaj chce. Dobra, odkręcę sobie teraz te śrubki i będę dla Was robił kolejny odcinek, także na razie.